Tak zrobili prowizorycznie, żeby tylko dojechać do toru. Także czekaj, Maciej, na mnie, jedziemy. Powoli, bo nam odpadnie, będzie lipa. Mam końcówkę w ręce. Trochę się pogniótł atrap. Ale przygody z chińskimi sprzętami, tak to zawsze musi być, no. Chińskie sprzęty to są chińskie sprzęty, teraz mi jeszcze nie zapali. Macio, mi nie pali! Teraz mi nie pali kład!
Co się stało?
Nie wiem. Nie ma w ogóle prądu.
Co spadło?
Co? Zgubił się prąd, panie.
To się nie odpali. Idziemy po busa?
Co?
Idziemy po busa?
No chyba pójdziemy. To czekaj, bo tu się coś uwaliło.
To jest chiński sprzęt, panie.
Co to ma być, Maciuś? Totalne echo, Maciuś.
Mam jechać w kable,
Nie.
a tam pół akumulatora nie ma.
Prąd się stracił, total. To są chińskie sprzęty, słuchajcie. Lepiej już kupić Raptora. Słuchajcie, Bashan, okazało się, że od wibracji uleciały te kable od stacyjki, gdzieś tam poluzowały się, ale już jest prąd, więc jedziemy. Maciu, pal.
Tylko ja zostaję.
Nie, jedziemy. Jedziemy.
Dobra.
<clears throat> Słuchajcie, przygody jak cholera dzisiaj. Mati, powoli, bo ci to odleci. Słuchajcie, wracamy, żeby tylko wrócić do busa. Matiemu odleciał Akrapovic. Mi zgasnął i ten prąd się zgubił, także przy stacyjce jakiś ten łączenie się zrobiło głupie, złe i się wyłączył. Ale to jest chiński sprzęt, także co zrobimy? Przygody muszą być.
Na chińskie sprzęty trzeba być przygotowany na przygody, no, jak się ma chińskie sprzęty. Tłumik zaraz odleci, ale... Czekajcie, bo mi to spadło. Redukcja mi spadła. Także kończymy na dziś, słuchajcie. Jak się film podobał, zostawcie suba, łapkę.